No cześć. Mamy 19 lutego 2022. Wyruszyłem na kolejną przejażdżkę, aby wykręcić kilometry, które pozwolą mi sprawniej pokonać ultramaraton, na który się decyduję. Czasami zdarza się bardzo piaszczysta trasa albo zbyt stromy podjazd, którego nie da się podjechać na gravelu. Wtedy przydaje się technika, którą przed chwilą trenowałem, tak zwany wypych. Jest dzisiaj bardzo wietrznie, nie wiem ile kilometrów zdołam pokonać, ale każdy kilometr to łatwiejsza trasa później na ultramaratonie, bo ja już trenuję na zewnątrz i w środku. A ja już jadę, już jadę, proszę bardzo. Nie ma wymówek. Nie ma, że jeszcze nie czas. Trzeba się przygotować. Byle do przodu. Zefirek na południowej stronie góry zdawał się sugerować, żebym nie jechał w tą stronę, więc go posłuchałem. Teraz jadę po północnym stoku. Tutaj jest ciszej. Mimo wszystko jednak wiatr zdaje się sugerować, że to nie jest dobry dzień na jazdę rowerem w lesie. I chyba go posłucham, zmienię trasę. Poza tym, co czujniejsi oglądacze zauważą, że to nie jest droga na gravel. A to nie jest rower gravelowy. Coś tu nie gra. A tu jednak wszystko gra. Staram się po prostu zaopiekować jeszcze rowerem górskim, dopóki nie dostanę gravela. A gravel w drodze, gravel w drodze. W takie tereny dotarłem. Tutaj ani gravel, ani góral, ani szosa by sobie nie poradziły. Tutaj przydałby mi się rower wodny.
Wiatr zdawał się zachęcać mnie dłuższy czas do opuszczenia lasu. Teraz sugeruję, żebym jednak wrócił do domu. Szepcze do mnie to, co kibice krzyczą do zawodnika, którego nie życzą sobie na boisku. Ale ja mam jeszcze kawałek drogi do przejechania. Wiatr wygonił mnie skutecznie z lasu, ale nie ściągnął mnie, nie zrzucił mnie z roweru. Więc jadę jeszcze do huty na kawę. Pozwoliłem sobie na taki żarcik. Huta w ruinie, kawa własna. Trzeba się cieszyć tym, co się ma. Przyjemność z jazdy dzisiaj była umiarkowana. Za to kawusia jak zwykle z mleczkiem cieplutka. Samo dobro. Wracam już do domu. Dzisiejszy trening nie był ani wytrzymałościowy, ani szybkościowy. Za to był mentalny. Bo trzeba mieć coś nierówno pod sufitem, żeby się wybrać w taką pogodę na rower. No ale cóż, wracam do domu, oddawać się czynnościom właściwym sobocie, bo wiadomo, że sobota to dzień szmaty i mopa. Cześć!